Automatyzacja i cyfryzacja procesów dla branży transportowej, logistycznej i spedycyjnej to główny cel polskiego cyfrowego operatora logistycznego, platformy, którą realizuje Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie. Przedsięwzięcie ma także zwiększyć bezpieczeństwo obiegu dokumentów transportowych i zoptymalizować koszty w obszarze transportu i spedycji.
Celem jest to, aby dzięki dużej masie informacji, ładunków, danych, które płyną od potencjalnych partnerów, klientów, którzy mają potrzeby transportowo-przewozowe, osiągać jak największe korzyści w postaci e, bardzo dużej optymalizacji tego, co chcemy robić wewnątrz e, platformy i świadczonych usług, które będą też optymalne kosztowo dla zlecających transport, ale również e, bardzo korzystne dla tych, których, z którymi będziemy współpracować, czyli przewoźników, firm, które dysponują taborem przewozowym, zarówno w pierwszej kolejności, to warto zaznaczyć, transportu drogowego, ale w dalszej perspektywie patrzymy również na transport intermodalny, kombinowany, kolejowy, lotniczy, jak i również morski.
Część badawczo-rozwojowa projektu kosztować będzie dziewięć milionów trzysta tysięcy złotych. Na ten cel G P W otrzymała ponad pięć milionów czterysta tysięcy złotych dofinansowania z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju.
Część naukowo-badawcza, która odnosi się właśnie do zbudowania inteligentnych algorytmów, wykorzystania sztucznej inteligencji, wykorzystania narzędzi machine learning do tego, żeby móc wykorzystać te wielkie ilości danych, które płyną od potencjalnych klientów, ale i też realizatorów wykonywanych usług, po to, żeby zaoferować jak najlepszą właśnie cenę zarówno dla klientów, jak i jak najlepsze warunki dla przewoźników.
Dotychczas Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie podpisała kilkanaście listów intencyjnych z podmiotami, które wyraziły zainteresowanie przystąpieniem do inicjatywy.
Oprócz tego mamy podpisane listy intencyjne z dostawcami usług, które traktujemy jako usługi dodatkowe dla naszych klientów i też podwykonawców. Tutaj możemy zaliczyć chociażby usługi finansowe, usługi ubezpieczeniowe czy usługi związane z pokrywaniem kosztów, kart paliwowych i tym podobnych narzędzi, które są potrzebne w codziennej pracy w branży logistyczno-transportowej.
Prace nad platformą P C O L ruszą pełną parą od nowego roku.
Zgodnie z planem ma potrwać dwadzieścia miesięcy. Za dwadzieścia miesięcy będziemy mieć technologię, która pozwoli nam wykorzystać algorytmy, sztuczną inteligencję oraz dane e, umiejscowione w naszym big data, żeby całkowicie automatycznie zarządzać logistyką w początkowym etapie spółkach Skarbu Państwa, które podpisały z nami listy intencyjne, docelowo w firmach również prywatnych w całej Europie.
P C O L jest projektem referencyjnym zespołu Synergia działającego przy Ministrze Aktywów Państwowych. To także kolejny element dywersyfikacji działalności Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie.